Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Moi drodzy, jestem w trakcie intensywnych przygotowań do obrony, a dodatkowo zaraz ze ścianą trwa remont u sąsiada, więc w ramach odstresowania postanowiłam pójść do kina i ogólnie były to dwa filmy, z czego pierwszy był wyświetlany w Cinema City w Koronie. Ja ogólnie lubię to kino, dlatego że no jest świetne nagłośnienie, świetna jakość obrazu. Aczkolwiek minus jest taki, że o ile nie macie dostępnego swojego samochodu, no to ogólnie jest przerąbane z dojazdem. W weekendy prawie żadne pociągi ani autobusy nie kursują, a nawet jak już się pojawiają, no to często są wypchane po brzegi. Dlatego z kolei przy okazji drugiego filmu postanowiłam udać się zaraz koło dworca głównego, dlatego że stamtąd po prostu nieco łatwiejsza sprawa z dojazdami, no i też to, że drugi film był obejrzany wczoraj, czyli wiecie, w tygodniu, no to też było trochę więcej tych dojazdów. Także tutaj mogłam sobie na spokojnie wrócić do domu. No i powiem Wam, że też zrobiłam pewnego rodzaju test popcornu i ten zwykły ogólnie jest spoko, bardzo dobry. Jeżeli chodzi o ten bekon ser, który jest w ofercie, no to dla mnie osobiście on jest o wiele za słony. A jeżeli chodzi o ten, wiecie, karmel, no to ten karmelowy, no troszkę za słodki. Gdyby to było o połowę mniej karmelu i jeszcze do tego byłoby dosypane trochę soli, no to byłby wyśmienity. A tak to no niestety. Jeżeli chodzi o ten słynny cheddarowy popcorn, no to jeszcze nie miałam okazji go próbować. Z tego co wiem, oferta jest bodajże sezonowa, także wszystko przede mną. I teraz jeżeli chodzi o pierwszy film, no to to był Zwierzogród 2, chociaż prawda jest taka, że ta nazwa nie jest zbyt dobrze przetłumaczona. Zootopia to już tutaj bardziej takie dokładne według mnie, bardziej pasujące, no ale dobra. No i muszę przyznać, że tutaj przede wszystkim muzyka Shakiry sprawiła, że zaczęłam oglądać te filmy. One ogólnie są spoko, natomiast przede wszystkim mnie najbardziej przyciąga, tak jak wiecie, z K-pop Demon Hunters, ta linia cała melodyczna, te, wiecie, tutaj ta po prostu żywa piosenka. No i właśnie jeżeli chodzi o z kolei resztę muzyki w filmie, no powiem tak, ja chwilami bym nieco ją zmieniła, ale ogólnie jest okej. W filmie można znaleźć też fajny humor, no i takie, wiecie, detale, że na przykład jak wam się zablokuje jakiś napój w automacie, no to macie takiego zwierzaczka, który <laughs> pomaga go wydostać. No i teraz pomyślcie sobie, jakie to by było super w świecie realnym, gdyby rzeczywiście coś takiego istniało. No i też jeszcze tutaj różne nawiązania do, wiecie, dzieł kultury, że tak powiem, bardzo fajne, natomiast nie chcę za dużo spoilerować.
No i też wyjątkowe jest to, że każdy bohater ma pewnego rodzaju swoje nazwisko, dlatego że nieraz w filmach, zwłaszcza animowanych, zdarza się, że ktoś na przykład ma tylko jakieś imię, albo nawet jeżeli ma jakieś tam nazwisko, to za bardzo się na nie nie zwraca uwagi. A tutaj jeszcze dodatkowo zostało to wszystko przetłumaczone w taki sposób, że dzięki temu film staje się taki bardziej przystępny dla dzieci. Sposób animacji jest bardzo płynny, bardzo tutaj fajnie zrobili, wiecie, wszystko współgra ze sobą. No i też z tą całą linią melodyczną. No, fabuła jest bardzo ciekawa. Na początku się zastanawiałam, czy to będzie film bardziej na zasadzie takiego doświadczenia, czy może tylko jakieś rozwiązywanie zagadki, a tu się okazuje, że mamy całą głębszą historię. No i akcja jest naprawdę dynamiczna i powiem wam, że ja osobiście nie wiem, kiedy mi ten czas oglądania filmu zleciał. Naprawdę mam wrażenie, że to było tak, więc po prostu no to tylko pokazuje, jak człowiek może się świetnie bawić. No i dubbing jak najbardziej polski tutaj na poziomie. No i postać węża, ja się obawiałam, że to będzie tylko na zasadzie takiego dodatku, bo niestety, ale ostatnio miałam okazję recenzować film, gdzie pojawia się jakaś bohaterka, ale robi za pewnego rodzaju tylko taki dodatek, żeby po prostu była. A tutaj no rzeczywiście z tym wężem wiąże się historia, w ogóle można poznać całą historię zwierzogrodu, co też jest fascynujące. No i tutaj poruszamy pewnego rodzaju też poprzez wzruszające sceny aspekt psychologiczny, czyli psychologia poświęcenia. Natomiast warto wspomnieć, że ona nie ma jakichś sztywnych tutaj ram, że wiecie, na przykład do tego momentu należy się poświęcać, czy pomagać w opiece nad bliską osobą, czy coś robić, czy załóżmy jak macie tutaj w policji swojego partnera, no to też psychologia nie udziela takiej odpowiedzi na zasadzie, na ile to musi być poświęcenie. Na przykład według filozofii życiowej WWO poświęcać należy się praktycznie zawsze. I tutaj ogólnie mowa jest o walce o sprawiedliwość na świecie, że właśnie tutaj po prostu należy walczyć nawet za cenę swojego życia. Natomiast ten film tutaj pokazuje różne granice, zwłaszcza ta relacja między Judy a Nickiem. No i jest to o tyle fajne, że tutaj też jest poruszany ten aspekt chodzenia na terapię, właśnie pracowania nad sobą, szczerości przede wszystkim, żeby tutaj, wiecie, nie było czegoś takiego, że nagle jakiś konflikt eskaluje, bo ludzie sobie czegoś tam nie powiedzą, tylko wbrew wątpliwościom to jest bardzo fajna lekcja. No i przede wszystkim należy rozważać wszystkie plusy i minusy. Wiadomo też, zwierzogród rządzi się swoimi prawami, więc tutaj, wiecie, praca policji, dynamika różnych działań, no też mają, że tak powiem, swoją specyfikę. Natomiast tutaj rzeczywiście mam wrażenie, że między Judy a Nickiem chwilami zabrakło tej rozmowy.
No bo też de facto trzeba przyznać, to jest takie nietypowe duo, że królik i lis, prawda, gdzie w naturze wiemy doskonale, jak to może potencjalnie wyglądać. Dlatego tutaj no, super jest to, że też porusza się taki aspekt psychologii różnic między poszczególnymi osobami. Bo należy pamiętać, że nawet jeżeli ktoś jest tym, wiecie, przysłowiowym królikiem i lisem, no to nie oznacza to, że te osoby nie będą w stanie ze sobą współpracować czy w jakiś sposób się dogadać. Tylko tutaj właśnie ważne jest to, aby tak jak wiecie, Judy w tej pierwszej części, tak, ona walczyła, żeby dorównać innym zwierzętom, mimo że jako króliczek, no powiedzmy, że jest mniejsza od co niektórych, a mimo to ona w pewien sposób może też to wykorzystywać, że na przykład, wiecie, dzięki temu, że jest mniejszym króliczkiem, to ona może załóżmy gdzieś tam być w stanie, wiecie, się wcisnąć, schować, załóżmy podglądać coś i tego typu rzeczy, wiecie, zbierać dowody. Dlatego właśnie tutaj też fajnie, że zwrócili uwagę na ten aspekt właśnie, że to nie jest tak, że ty musisz koniecznie dorównywać innym. I właśnie to była przyczyna, dlaczego tak bardzo spodobała mi się ta pierwsza część. Mimo że ta pierwsza część, no nie ukrywam, że ona miała pewnego rodzaju sceny, które dla mnie były trochę pewnego rodzaju takim przedłużaniem, a jednak ta część druga jest no zdecydowanie bardziej dynamiczna. No i teraz powiem wam, że tak ogólnie, no tę granicę poświęcenia każdy będzie miał nieco inną. Natomiast bardzo ważne jest tutaj, aby rozmawiać, na przykład jak jest się policjantem, no to ze swoim partnerem, tak? No i tutaj na ile się angażujemy w daną akcję. No i też tutaj przede wszystkim muszę przyznać, że no są pewnego rodzaju zwroty akcji takie niespodziewane, które zdecydowanie przyciągają bardzo mocno uwagę widza. No i myślę, że to jest coś takiego, za co no tak bardzo polubiłam ten film. Jeżeli chodzi o minusy, no to tak jak zresztą w tego typu filmach, mam chwilami wrażenie, że akcja jest robiona jakby po to, żeby doszło do określonego rozwiązania, że wiecie, że to pojawianie się określonych bohaterów w określonych chwilach. Natomiast zdaję też sobie sprawę z tego, że to jest de facto animacja dla dzieci i gdybyśmy teraz mieli w dużo bardziej zawiły sposób rozwiązywać jakby każdy jeden problem, jaki się pojawia w tej animacji, no to podejrzewam, że ona by trwała ze 4 godziny. Dlatego mimo wszystko tutaj gdzieś tam starano się no tak to pomyśleć, żeby z jednej strony właśnie to było ciekawe, żeby utrzymywało uwagę, Ale żeby z drugiej strony tutaj nie było, wiecie, tak jak w niektórych filmach, że analiza każdej jednej opcji, nie rozwiązania, że jeżeli zrobię to, to co się zadzieje i tego typu rzeczy. Natomiast uwaga, jeżeli chcielibyście zobaczyć taki film, gdzie właśnie bohaterowie analizują po kolei każdą jedną opcję, gdzie macie pokazane właśnie tutaj z perspektywy bohaterów, co się dzieje, wiecie, jak planowali swoje działania, to przykładem takiego filmu jest Vinci, którego ostatnio miałam okazję recenzować, zwłaszcza że ukazała się druga część. Także tam właśnie będziecie mogli sobie popatrzeć na określone mechanizmy. No, a jeżeli chodzi tutaj o Zootopię, to powiem tak, są pewnego rodzaju pogłoski, że ona będzie kontynuowana i też zakończenie filmu sugeruje, że to może być kontynuowane, nie musi, ale może. Także jeżeli będę wiedziała coś na ten temat, na pewno dam wam znać. A teraz biorę się za nagrywanie kolejnej recenzji, także do zobaczenia.